Siemaneczko, ludziska, strony wasz host Max nie umie grać w kolejnym odcinku Cyberpunka 77. Będziemy kontynuować oczywiście fabułę dodatkową, więc dzwonimy. Ciekawe questy, ciekawe rzeczy, ciekawe ludzie.
Halo. O, hej, Vi, dzwonisz w jakiejś sprawie, czy tak po prostu?
To pierwsze. Znalazłem w sieci twoje ogłoszenie w sprawie Swedenborga Riviery.
Aha, to... Cholera, zupełnie o tym zapomniałam.
Czyli co, to już nieaktualne?
Znaczy wiesz, nadal bardzo chcę zrobić o tym materiał, więc jeśli zdołasz znaleźć cokolwiek nowego na temat Swedenborga, to stawiam kawior i szampana. Ale nie robię sobie przesadnych nadziei.
Okej, a co ci się udało ustalić na jego temat do tej pory?
W skrócie? Gówno.
Aha, a nie w skrócie?
No cóż, wygląda na to, że Swedenborg Riviera to nie tylko radykalny ekonomista i filozof, ale też zajebisty netrunner.
Ciekawe. Powiesz coś więcej?
Mogłabym, Vi, ale to strata czasu. Koleś jest nie do odnalezienia, mówię ci.
Nie zaszkodzi spróbować.
Proszę, proszę, ale dzisiaj tryskasz optymizmem.
O, nawet nie wiesz jak.
No dobra, niech będzie. Zainteresowałam się tym tematem tak z rok temu, po tym jak jeden z fanów Swedenborga wrzucił koktajl Mołotowa do oddziału Helvetii. Próbowałam znaleźć do faceta kontakt i nic, po prostu ściana. Wynajęłam prywatnego detektywa, ale wrócił z pustymi rękoma.
A adres IP powiązany z kontem? Znaczy na pewno używał demonów maskujących, ale ślad zawsze zostaje.
Proszę, proszę. Widzę, że mam do czynienia z profesjonalistą.
Hacking 100.
Tak, tego też próbowałam.
<laughs>
Udało mi się prześledzić sygnał do Santo Domingo, ale nie byłam go w stanie przypisać do konkretnego adresu. A domów, jak wiesz, jest tam sporo. Popytałam lokalsów, czy ktoś coś widział, coś wie. Obiecałam kasę i nic. A więcej tropów nie miałam.
Rozumiem. Słuchaj, prześlij mi koordynaty ostatniego datatermu, po którym szedł sygnał, okej? Rozejrzę się. W najgorszym razie stracę godzinę, a w najlepszym. Kto wie?
Może znajdziemy.
No skoro nalegasz, czemu nie? Ale serio, Vi, nie nastawiaj się, że pchniesz sprawę do przodu. Pa.
Oczywiście robimy szybką podróż, jak zawsze. W międzyczasie też powiem, że po prostu mnie te questy, uważam ogólnie za questy bardzo ciekawe w Cyberpunku, te dodatkowe. A nie wiem, czy tego kiedykolwiek zrobiłem, że patrząc na to, że chyba skończyłem już wtedy grę. Więc... O, nareszcie się pojawiłeś w normalnym miejscu. Blisko mnie. Tyle razy cię przyzywałem, zawsze gdzieś tam trafiłeś. Żeby się nie pomylić, trzeba tu zjechać w dół. Skręcić ładnie oczywiście, no ładnie, no przecież ja się ścigam, no to musi być ładnie, nie? Wszyscy to wiemy.
Co się tak uwziąłeś na tego Swedenborga?
O, Johnny.
<laughs> Myślisz, że jak go znajdziesz, powie ci, jaki jest sens życia? Oszczędzę ci zachodu. Życie nie ma sensu.
Z tobą we łbie na pewno. Przestań pieprzyć, bo aż mi szumi w uszach.
Szumiało już wcześniej, zanim zacząłem gadać. Ale tak, oczywiście, zwal wszystko, co złe na mnie.
Czekaj, czekaj, cicho. Muszę się rozejrzeć.
Okej. No dobra. Słyszę jakieś żygu, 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 które strasznie w uszach szumi. Ale to jest właśnie...
Ha! Piracki router.
Myślisz, że to sprawka Swedenborga?
Jest jeden sposób, żeby się przekonać.
Właśnie, jeden. Hakowanko! <laughs> Jestem w tym dobry, więc raczej powinno to pójść łatwo. Co my tu mamy? BD 99 i 55. 55 jest prawie wszędzie. BD jest tu. Okej. A jak wezmę sobie BD... Muszę zacząć od BD, więc musi być tak. 99. O, zaś BD. O nie. Źle zrobiłem. Dobra, cokolwiek. I tak bym zepsułbym to poczekamy sobie chwilę. 99. Nawet tutaj go nie mam. Boże. I 2 razy 55. O, teraz było. I tak, to jest kanoniczne. Tamto nie było kanoniczne, to jest kanoniczne. No i jakiś Z tu przeczytaj. Kto mnie szuka, ten już zdarł z oczu klapki korporacyjno-burżuazyjnej cenzury i wykonał pierwszy krok ku wiszącym ogrodom postkapitalizmu. Ale to dopiero początek. Czy stać cię na więcej? I nowe koordynaty naniesiono na mapę. Johnny.
Sygnał pokrywa się z tym, który tropiła Nancy i prowadzi dalej na Badlandy. Jak serwer proxy.
Tylko mi nie mów, że tam teraz pójść, bo to jedna wielka strata czasu.
A czemu nie?
Chuj ci obchodzi ten cały Swedenborg.
Johnny, bądź miły dla mnie.
Żyga truizmami rodem z pamiętniczka egzaltowanej nastolatki, a cały świat się tym branzluje. Trójpodział władzy to lobotomia na ciele ludzkiej autonomii. Co to ma kurwa w ogóle znaczyć?
Ja nie mam pojęcia.
Nie podoba ci się, to siedź cicho.
O, tak, to jest dojrzała odpowiedź. W ogóle to zatkaj uszy i rób ble, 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 jak ktoś mówi.
<laughs>
Szerokiej kurwa drogi.
O, teksty Johnny'ego, najlepsze. Ja to gram dla Johnny'ego. Bo V nie potrafi być taki wredny jak Johnny. Dobra, schodzimy skrótem, a nie będę się tutaj bawił. Nie schowek chciałem, tylko chciałem wleźć na motory. Motory dobra rzecz.
Gdzie to jest? Okej, to próbujemy poszukać oczywiście jakiegoś teleportera, jak zawsze. Kurde, nie chciałem wjechać do... No, San Andreas. Choć miejsce bardzo przypomina San Andreas. I dobra, i szybki teleport. Zobaczymy, gdzie nas wyrzuci jak najszybciej. Okej. Bliżej się nie da, musimy się teleportować tutaj. <laughs> No, prawdopodobnie będziemy musieli robić... Ktoś tam jest, nikogo nie ma, idziemy do następnego miejsca. Tak podejrzewam oczywiście. Ale tak naprawdę wszystko się zobaczy. Okej. No. Bliżej. Podjedziesz? Boże, kocham ten motor. Znaczy nie, bardziej kocham ten spawn tych motorów. Nie i koniec. Będzie tutaj. Będę tutaj stał. Zobaczymy, gdzie nas popcha ten questiol. Dobra. Ja mogę przejeżdżać tak. Choć to nie jest dobry motor. No, do takich rzeczy. A, se radzi nawet całkiem okej. Całkiem fajnie dojedziemy. <laughs> Poczekaj, dawaj mój motor. Sorry! <laughs>
Sygnał prowadzi tutaj. I znów się urywa.
Gazowanie jest na końcu.
Wyjdź sam, to szybko z tobą skończę!
Ile ty masz lat, kurwa? Wyłaź! Coś jest nie tak.
To miało być. Nieważne, bierzemy lód i znikamy. O, dobre rzeczy. Zadanie ukończone. Nie mów mi, że to były goście, które też mogłem ich przy okazji... Okej. Drzazga rozwoju się przyda. Shinobi. <laughs> Koleś coś tak nie wygląda <laughs> wyraźnie.
Gdzie to jest? Może tam, koło przyczepy.
Raczej. To zależy.
Cholera, kolejny router.
Ten twój cały Swedenborg ceni swoją prywatność.
O, myślałem, że się obraziłeś.
Bo się obraziłem. Ale wiesz, z kim innym nie pogadam. Mogę co najwyżej przeglądać twoje wspomnienia. A od tego, wybacz, zbiera mi się na mdłości. No dalej, hakuj, czy co tam masz zamiar robić. Niech się coś chociaż dzieje.
BD, BD, C1, C1. Dobra, szukamy ogólnie BD. BD są na dole, a C1 są tutaj, więc muszę... BD, BD, C1, C1. Teraz poszło dobrze. Zawsze idzie dobrze. Z, co tu masz? Droga ku gwiazdom zawsze wiedzie przez ciernie, a droga ku kolektywizmowi przez morze krwi. Czy ruszysz w dalszą drogę, czy podkulisz ogon i wrócisz na smycz korporacyjnych oprawców? I jakaś mało ważna rzecz.
Sygnał prowadzi dalej. Do kolejnego terminala.
Ha, ha! Mam wrażenie, że ktoś tobą pogrywa, Wi. Że tak będziesz jeździć od miejsca do miejsca, jak potem połączysz kropki na mapie, wyjdzie z tego wielki kutas i tyle.
Mówiłem. <laughs>
To by się na pewno wpisywało w twoje poczucie humoru.
A żebyś wiedział, ten kutas byłby pierwszym dziełem Swedenborga, które ma jakikolwiek sens. Tylko pewnie dałby mu jakiś pretensjonalny tytuł. Na przykład Fallus patriarchatu na straży toksycznej męskości. Co myślisz?
Że pora jechać dalej.
Moim zdaniem dobry żart, ale... Dobra, trzeba stąd iść. Panie, i wychodzimy. Biorę motor i mnie nie ma. I to jest gdzieś po tej stronie. Da się na wyścig w Badlandach? Aha, bo ona pytała się. Całe szczęście. To później. Idziemy tu. I to jest po drugiej stronie i będziemy mieli długą wycieczkę. Bo teleportera raczej bliskiego tutaj nie ma. Ona się pytała pewnie, co tam u ciebie, ja to skipowałem, a okazuje się, że ona miała informację do mnie, że na Badlandach jest impreza. Jadę skrótem, mam dość tych ludzi tutaj wszędzie jeżdżących wokół mnie, koło mnie i przeze mnie i na mnie. Nocą przez... <laughs> Pomyślcie sobie point of view. Siedzisz sobie na kempingu w nocy i nagle słyszysz motor, potem koleś uderza i jedzie dalej i przejeżdża dalej. Myślałem, że się już gdzieś rozwalę, ale okej. Jaki skręt! Jaki skręt! Jedziemy tak! Pereles?
Witaj, Vi.
Jefferson?
Znów potrzebuję twojej pomocy. Sprawa prywatna.
Tak? O co chodzi?
To nie jest rozmowa na telefon. Wpadnij do nas, to wszystko ci wyjaśnię.
W porządku, możesz na mnie liczyć.
Świetnie, to do zobaczenia u nas. Pamiętasz miejsce?
Jasne, do zobaczenia.
Ech. Sypią mi questami w trakcie, kiedy robię quest. To jest typowe. Oczywiście zapomniałem włączyć muzyczki, ale to... Nie wygląda stabilnie, ale okej.
Jest niedaleko gdzieś. Ciekawe, gdzie zobaczę tego wielkiego falusa.
Uff, wreszcie, cholera.
Johnny!
Patrz. Z takiej odległości nawet Night City wygląda ładnie.
Jest trochę mgły, więc średnio widzę. Tam widzę dym, tam widzę kilka niedorobionych budynków i te wielkie... A, dobra. Johnny to poszedł. O, jest.
Kurwa.
Niech zgadnę. Kolejny router? Moja teoria o kutasie wydaje się coraz bardziej prawdopodobna.
Tak, Johnny to będzie jednak jeden wielki falus. Tylko że to z nas zrobili tego falusa. E9 potrzebuję. Potem będzie BD, ale z drugim BD i 55 będziemy potrzebować, gdzie kończymy z E. Okej, super to poszło. Porządny hacking. Z. Jesteś coraz bliżej, widzisz coraz więcej. Nirwana marksizmu i swedenborgizmu jest tuż już za rogiem. Trzeba wykonać ostatni krok, trzeba odwagi. I oczywiście mapa.
I co? Sygnał prowadzi w kolejne miejsce?
Ta.
Ty, a może to jest właśnie wielka mądrość Swedenborga? Życie to podróż. Sensem pielgrzymki nie jest cel, tylko droga.
Coś w tym jest.
W sumie jest w tym jakiś sens.
A teraz zostanę...
Boże, Wi, to jest filozofia dla ubogich.
<laughs> Wiedziałem.
Czy ty przeczytałeś w życiu jakąś książkę? Zresztą nie odpowiadaj. Chyba nie chcę wiedzieć. To dokąd prowadzi kolejny trop? Do centrum Hatha Yogi w North Oaks? Do klasztoru w Tybecie?
Nie, do wesołego miasteczka.
O, a to ciekawe.
Żyję, żyję. I bo ja skrótem idę. Bo już, już. A tu już zejdźmy. Jakoś tak nie chcę umierać. Okej. Chyba ja ją zerwałem. Czas, żebyśmy my posłuchali. Dobra, muszę pojechać do najbliższego teleportu. A, jak tu jest ta cholerna dzielnica i musimy ją ominąć, bo to jest CLC.
Jasność! Za dużo jasności. Czym stąd wyjechać w pierwszej kolejności? Na co komu to drzewo? Suche drzewo. Suche drzewo nie jest fajne. To zostać dziwne radio dałem. Cicho. Ujść. I musimy się teleportować tu. Jak zawsze oczywiście wyjdę teleport. Przecież nie będę wam zawracał drogi całą jazdą. Zwłaszcza, że potem... Ty to co coś mówisz? Czy mówiłeś coś? <laughs> A tak w ogóle... To tak, sprzedaj rupiecie. Czy na pewno chcesz tak? Bier to, bier to, bier to. Jakieś noże? Nie. Okej, co my tu mamy?
Tu ślad się urywa.
Czyli co, facet chowa się gdzieś tutaj?
Może. A może znajdziemy kolejny router? Okaże się.
Ciekawe miejsce. W sumie dobrze współgra z twórczością tego typa.
W sensie? Że ten Luna Park to też karykatura ekscesów kapitalizmu?
W sensie, że to też prymitywna rozrywka dla idiotów.
Kapitał to krew globalnego systemu opresji. Pieniądz to narzędzie kolonialnej opresji umysłu. Podziały klasowe to mejoza anarchii.
Ale co to do cholery jest?
Jak to co? Swedenborg Riviera! <laughs> Gratulacje! Znalazłeś proroka Night City! <laughs> A to dobre! Filozof w skrzynce! Na korbkę! Wrzuć mu parę baksów, może rzuci kolejną maksymą. <laughs>
Spotkasz przystojnego lobbystę, kiedy najmniej spodziewasz się brutalnej rewolucji klasowej. Każdy sukces rozcieńcza duszę.
Ale jak to w ogóle możliwe?
Nie mam zielonego pojęcia. Jezu, Wi, ależ to jest piękne. Pół sieci spija mądrości wyplute przez manekina w szklanej gablotce.
<laughs> No.
Szuka w nich drugiego dna, analizuje, kłóci się o poprawną interpretację.
To jest dobre.
Warto było przeleżeć 50 lat na czas, żeby to zobaczyć na własne oczy.
Muszę się rozejrzeć. Ktoś musiał grzebać przy tej maszynie. Patrz.
Poważnie? A może tam w środku jest pajac?
Ktoś ten automat podłączył do sieci.
No to na co czekasz? Zobacz, co można wyczytać z tych kabli.
Okej. Będzie to C1. Ile jest C1? C1 jest tu, więc muszę przez BD przejść. C1. C1. BD, ale 55, więc tu. I do A7. I potrzebuję 55. Git. Super poszło. Po nitce do kłębka. I co? Czujesz się oświecony? Hahaha, XD. You have been painted by Sweden.
Okej, czyli jeśli dobrze rozumiem, ktoś zhakował automatycznego wróża, podmienił mu algorytm, żeby zamiast przepowiedni składał antysystemowe maksymy.
A potem podłączył go do sieci przez system routerów, które maskowały, skąd idzie sygnał. Genialne, po prostu genialne. Damy radę tego kogoś znaleźć? Chciałbym typa wyściskać.
Obawiam się, że to niemożliwe. Po pierwsze, nie zostawił żadnych śladów. Po drugie, ty nie żyjesz, John.
A, tak. Jak się dobrze bawię, zdarza mi się zapomnieć. Ej, Wi, nie odłączaj go, co?
Podepnij do automatycznej wróżki, aby zmodyfikować algorytm. Powiedz Johnemu, że dostaniesz atmosferę spokoju.
Daj spokój, Johnny. Przecież nie pozbawię Night City najwybitniejszego filozofa.
<laughs> Racja. Zdrowie Swedenborga Riviery, niech żyje.
Środki produkcji powinny należeć do współdzielonej świadomości.
O Boże. Dobra. Dzwonimy i kończymy quest.
O, Wi, niech zgadnę. Dzwonisz, żeby powiedzieć, że masz dość walenia głową w mur?
<laughs>
No, tak nie do końca. Coś jednak ustaliliśmy.
Jacy my? Ktoś ci pomagał?
Hmm? Nie, sorry, przejęzyczenie. A Swedenborg to jeden wielki żart.
Co? Jak to?
To automat. Bot, który łączy losowe słowa w pseudomądrości. Ktoś go podłączył do sieci i się pewnie z nas naśmiewa.
Cholera, Vi. To jeszcze lepsza historia niż myślałam. Przyjrzę się temu. Aha, no i zaraz prześlę obiecaną kasę. Dzięki, pa.
Dzięki, bo potrzebuję na nowe wszczepki. Daj pieniądze na nowe wszczepki. Okej, i co? Jedziemy się ścigać? Badlandy? O, to jest jedno z tych takich ciekawszych questów. A teraz aha, tam mam moto. Uno momento de motore. Uuu, a mogę?
Bez sensu jest to życie.
<laughs> Serio?
Nieźle wyposażony warsztat.
Aha. Jeden z lepszych w mieście. Nie spodziewałeś się, co? Ludzie myślą, że Pacyfika to trzeci świat, ruiny i dzieci z wzdętymi brzuchami. Ale to tylko pozory. W tej dzielnicy drzemie moc. Któregoś dnia poznają całe miasto.
Chcę sobie coś wszczepić.
Aha, i?
Co i? Jesteś Reaperem, tak?
Ta, ale dla swoich.
Dobrze zapłacę.
Doprawdy. Jak dobrze?
<laughs> Co to jest? Aha. Mogę to zmienić na coś bardziej potrzebnego. Power. Trajektoria rykoszetu. Okej, i tu mamy za 8 stówek. A nie, ramiona nie używamy. Ale zasadniczo powinienem sobie dać pięści Golyra, żeby mieć możliwość w walce w tym questie takim starym, co jeszcze go całkowicie nie ruszyłem. Zestrojenie z zdolnościami technicznymi, a tu nie ma zestrojenia. 26, ale to można chyba ulepszyć, nie? Nie, to było jeszcze. Pancerz daje mi. Albo ten. O, to bierzemy. Chyba nie mam... I don't have any money right now. Dobra, no to było ładniutko. Dzięki, stary.
Brigitte pap renmen sa a ditou. Depi kilè?
I PPP phone. Okej, no to to jest tam dalej.
Raz innych widziała.
A, tu. Tu jest teleport, dobra.
Manzè se tout moun, li pwoteje nou.
Po to te pieniążki zbieram, żeby mieć lepsze wszczepki, nie? Troszeczkę wytrzymalszy.
Coś tam było. Okej, i mam się teleportować tutaj. Okej, to się teleportujemy tu. Będziemy już, mi się wydaje, powoli kończyć odcineczek. Mam nadzieję, że wyszło całkiem dobry, całkiem fajny. No to co? Ładne miejsce zakończenia odcinka, dokładnie. To miejsce będzie idealne, ta tama. No to zostawcie suba i lajka, jeżeli wam się podobało. Na dole wszystkie linki w opisie, a u góry karty. A poprzednie odcineczki, no oczywiście, które was zapraszam. Cześć, chciałem pana następnego, było fajnie, pa, do następnego, pa.